Coś w naszej Polsce ewidentnie jest nie tak. Najwyższa Izba Kontroli w swoim raporcie oceniła negatywnie działania wojewody związane z organizacją i funkcjonowaniem covidowego szpitala tymczasowego we Wrocławiu. Głównie chodzi o niegospodarne wydatkowanie środków finansowych z budżetu państwa, czyli chodzi tak naprawdę o pieniądze Polaków. W raporcie Najwyższej Izby Kontroli mowa jest między innymi o niegospodarnym rozliczeniu robót adaptacyjnych wartych jedenaście milionów złotych, których wartość zdaniem N I K u została znacznie zawyżona. Zwykły Polak za taki numer poszedłby do więzienia, jednak w tym przypadku system zadziałał inaczej. Wobec wojewody wspieranego przez PiS nie sformułowano żadnych zarzutów, ponieważ jego działania miały, cytuję za raportem, charakter jednorazowy i incydentalny. Rozumiem zatem, że morał z tej farsy jest taki, że można kraść, byle incydentalnie.